Najświętsza Maria Panna.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa niech będzie z wami.
Uroczystą sumą rozpoczynamy świętowanie parafialnego odpustu, centralnej uroczystości. Z prawdziwą radością witam wszystkich przybyłych, pielgrzymów, gości i wszystkich parafian. W sposób szczególny witam kapłanów, księdza profesora prałata Antoniego Żurka z Tarnowa, który od rana głosi już Słowo Boże, a teraz przewodniczy Eucharystii. Witam również księdza Pawła, który przybył na świętowanie z Radłowa. Widzę, przybył kapłan i kleryk z Wisowatek, które należą do Borzęcina przecież. Razem zjednoczmy się na wspólnym dziękczynieniu dla Matki Bożej za blisko już sześćset pięćdziesiąt lat patronowania w naszej parafii, za tysiące, a może miliony łask wyproszonych i udzielonych przez jej wstawiennictwo. I z ufnością zawierzajmy się dalszej opiece Maryi.
Abyśmy mogli godnie składać tę ofiarę dziękczynienia, przeprośmy najpierw Boga za nasze grzechy. Panie Synu Boży, który rodząc się z Maryi Dziewicy, stałeś się naszym bratem, zmiłuj się nad nami. Chryste, Synu Człowieczy, który znasz nasze słabości, zmiłuj się nad nami. Panie, Synu Jednorodzony Ojca Przedwiecznego, który przyjdziesz sądzić żywych i umarłych, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Chwała na wysokości Bogu.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, macierzyństwo Najświętszej Dziewicy stało się początkiem naszego zbawienia. Udziel swoim sługom łaski, aby święto jej narodzenia utwierdziło nas w pokoju. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z księgi proroka Micheasza. Tak mówi Pan. A ty, Betlejem Efrata, najmniejsza jesteś wśród plemion judzkich. Z ciebie mi wyjdzie ten, który będzie władał w Izraelu, a pochodzenie jego od początku, od dni wieczności. Przeto Pan wyda ich aż do czasu, kiedy porodzi mająca porodzić. Wtedy reszta braci jego powróci do synów Izraela i powstanie, i będzie ich pasterzem mocą Pana, przez majestat imienia Pana, Boga swego. Będą żyli bezpiecznie, bo jego władza rozciągnie się aż do krańców ziemi, a on będzie pokojem. Oto słowo Boże.
Raduje się me serce w Bogu Zbawicielu moim. Raduje się me serce w Bogu, moc moja ku Panu się wznosi. Rozwarły się me usta na wrogów moich, gdyż cieszyć się mogę Twoją pomocą. Łuki siłaczy się łamią, słabi przepasują się mocą. Za chleb najmują się syci, a odpoczywają głodni.
To Bóg daje śmierci życie, w grób trąca i zeń wywodzi. Pan uboży i wzbogaca, Pan poniża i wywyższa.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, wiemy, że Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra, z tymi, którzy są powołani według Jego zamiaru. Albowiem tych, których od wieków poznał, tych też przeznaczył na to, by się stali na wzór obrazu Jego Syna, aby On był pierworodnym między wielu braćmi. Tych zaś, których przeznaczył, tych też powołał, a których powołał, tych też usprawiedliwił, a których usprawiedliwił, tych też obdarzył chwałą. Oto Słowo Boże.
Radośnie świętujmy narodzenie radości całego świata. Ukochani w Chrystusie Panu siostry i bracia, tymi słowami wielki teolog Jan Damasceński próbował wyjaśnić tajemnicę dzisiejszej uroczystości. To powód do radości z narodzenia. Maryja, której urodziny dzisiaj świętujemy, przyszła na świat w czasach, kiedy każde narodzenie sprawiało radość. Jest bardzo rzeczą zastanawiającą, że pierwotne teksty Kościoła nie zanotowały ani gdzie Maryja się urodziła, ani w jakiej rodzinie, ani kiedy, ale najwcześniejsza, najstarsza tradycja przekazała, była oczekiwanym dzieckiem Joachima i Anny. To były czasy, kiedy wszystkie dzieci były oczekiwane, bo każde życie było widziane jako dar Boży. Bo w każdym człowieku widziano tajemnicę, która pochodzi od Boga. Nam w dzisiejszych czasach trudniej tę tajemnicę rozumieć, bo od kiedy człowiek zaczął Kombinować przy tajemnicy życia na każdym jego etapie, im więcej ma w tym względzie możliwości, tym życie ludzkie stało się mało, że tak powiem, wartościowe. Jeżeli już, to ceni się go, ale w kategoriach socjologicznych, ekonomicznych, jako ktoś, kto może przynieść zysk albo potrzebny jest do zapełnienia chociażby jakiejś luki. Dwa tygodnie temu czytałem, przeczytałem tytuł w jednej z gazet. Tragiczna wiadomość dla mieszkańców Łodzi. Zaciekawiony tytułem zacząłem czytać i tam okazało się, że tą tragedią mieszkańców Łodzi jest to, że w ciągu ostatnich dwudziestu pięciu lat było ich ponad sto tysięcy. A jeżeli tak będzie dalej szła, ten proces w takim samym tempie, to za dwadzieścia następnych lat ubędzie ich następnych dwieście tysięcy ludzi. A więc blisko połowa stanie się miasto o połowę mniejsze. Ale co gorsze, większość mieszkańców to będą ludzie starsi, wymagający pomocy, której nie będzie miał im kto świadczyć. Tak patrzy się dzisiaj z coraz większą uwagą na człowieka. Właśnie jeżeli się mówi o jego wartości, zaczyna się widzieć wszystkie niedostatki poprzedniej polityki, kiedy bano się przeludnienia, dziś martwią się dlatego, kto będzie pracował za kilka, kilkadziesiąt lat. A przecież lud, życie ludzkie to jest dar Boży. Niezależnie czasem od tego, ile on potem ekonomicznie wnosi do całej społeczności, w której żyje. Przestaliśmy cieszyć się darem Bożym, życiem. I stąd życie stało się tak mało wartościowe w różnych jego wymiarach. Życie narodziny Maryi ucieszyło przede wszystkim rodziców, którzy na nią czekali. To była znowu radość macierzyństwa, ojcostwa. Ta świadomość uczestniczenia w tym wielkim dziele Bożym przekazywania życia, niejako tworzenia go, odpowiedzialności za nie.
Dziś znowu żyjemy w czasach, kiedy przestajemy się z tego cieszyć. Macierzyństwo bywa wyśmiewane, niedoceniane albo wręcz w jakiś sposób spotwarzane. Nie tak dawno w jednej z gazet czytałem taki reportaż o tak zwanych surogatkach. To był reportaż z Indii akurat, ale to jest zjawisko charakterystyczne dla wszystkich biedniejszych krajów. Otóż tam powstają dziś specjalne kliniki, w których wynajmuje się kobiety. Bogate Amerykanki, bogate Europejki nie chcą nosić dziecka w swoim łonie. Dostarczają, że tak powiem, materiał genetyczny, a potem odbierają niczym z supermarketu dziecko. Czy potem może dziwić, że te bogate Europejki, Amerykanki nie cieszą się macierzyństwem, bo oni nie wiedzą, co to jest macierzyństwo. Mają dziecko dla swojej zabawy, bo tak akurat chcą mieć lalkę, którą się będą bawić. Przestaliśmy cieszyć się tymi wielkimi tajemnicami i dlatego społeczeństwo nasze staje się społeczeństwem tak bardzo odczłowieczonym, czy wręcz cywilizacją śmierci, jak mawiał Jan Paweł drugi. Kiedy na świat przyszła Maryja, nikt nie wiedział, kim ona będzie. A przecież w tym momencie, jak powie tekst Pisma Świętego, zajaśniała jutrzenka, z której narodziło się słońce sprawiedliwości, Pan nasz Jezus Chrystus. Narodziła się ta, która była przewidziana od wieków. Inny z tekstów biblijnych powie: Bóg mnie stworzył, swe arcydzieło. Od wieków jestem stworzona, nim ziemia powstała. Powstałam wcześniej w umyśle Bożym, w Jego planach, nim powstał świat, obrazowo mówi tekst biblijny. Rzeczywiście Maryja była tym, kto, przez którą miało przyjść zbawienie dzięki temu, że zgodzi się na przyjęcie Jezusa Chrystusa.